Od zarania dziejów ludzie spoglądają w gwiazdy, zastanawiając się, czy gdzieś w kosmosie istnieją inteligentne formy życia. Wszechświat zawiera miliardy galaktyk, w których znajduje się niezliczona ilość gwiazd oraz planet. Na większości planet panują ekstremalne warunki, przez co życie nigdy na nich nie powstało. Na wielu innych planetach mogą jednak istnieć odpowiednie warunki i stopniowo mogły się tam rozwinąć różne organizmy. Większość z nich zapewne nie przekształciła się w inteligentne formy życia, jednak być może na poszczególnych planetach w którymś punkcie czasu rozwinęły się inteligentne istoty. Jeśli tak się stało, to w jaki sposób tacy kosmici by nas postrzegali? Czy odkrywając istnienie życia w naszym układzie gwiezdnym uznaliby Ziemian za zagrożenie? Czy kosmici byliby do nas nastawieni pozytywnie, próbowaliby nam pomóc i przybyliby w pokojowych intencjach, czy też raczej mieliby wobec nas złowrogie zamiary? W kulturze masowej, zwłaszcza w Hollywood, dominuje obraz agresywnych kosmitów, którzy przylatują na Ziemię, aby nas wymordować. Warto się jednak zastanowić, czy faktycznie podczas pierwszego kontaktu chcieliby naszej zagłady. Być może osiągnęliby taki poziom rozwoju moralnego i społecznego, że nie wyrządziliby nam żadnej krzywdy, a raczej chcieliby nam pomóc. Istnieje kilka przesłanek wskazujących na to, dlaczego kosmici powinni mieć wobec nas pokojowe zamiary. Po pierwsze, rozwój naukowy i technologiczny niesie za sobą również rozwój moralny. Jeśli cywilizacja jest zdolna opuścić własny system gwiezdny, to musi dysponować odpowiednią technologią, której zdobycie zajęło szereg lat i mnóstwo wyrzeczeń. Rozwój następuje w sposób symetryczny. Na początku inteligentne istoty wbrew pozorom wcale nie są tak inteligentne, ponieważ są barbarzyńcami mordującymi się za pomocą dzid i pałek. Następnie nadchodzi kolejny etap, podczas którego zawierają umowę społeczną i uczą się żyć między sobą. Po dłuższym czasie takie istoty dochodzą do wniosku, że zamiast prowadzić bezsensowne wojny, lepiej jest nawiązywać pokojowe relacje z sąsiednimi plemionami czy państwami. Widać to zwłaszcza na Ziemi, gdzie po setkach lat ciągłych wojen i grabieży nauczyliśmy się, że pokój jest znacznie lepszą metodą wzajemnej egzystencji. Oczywiście wciąż w niektórych rejonach naszej planety toczymy ze sobą brutalne wojny, jednak spoglądając na naszą historię z ostatnich siedemdziesięciu lat widać znaczny progres. Niewykluczone, że podobne procesy zachodzą także w potencjalnych społecznościach na innych planetach. Cywilizacja kosmitów, która potrafi opuścić swój system gwiezdny, z pewnością wyprzedza nasz obecny poziom rozwoju co najmniej o kilkaset lat. Bardzo możliwe, że w końcu każda zaawansowana cywilizacja jednoczy się i tworzy struktury planetarne, osiągając w ten sposób długotrwały pokój. W tej sytuacji ciężko sobie wyobrazić, aby nagle, docierając na inną zamieszkałą planetę, przedstawiciele takiej cywilizacji siali tam terror i spustoszenie.
Poza tym, nawet gdyby kosmici byli podzieleni, to przy takim rozwoju techniki skutkującym posiadaniem energii jądrowej nie toczyliby ze sobą wojen, a co najwyżej marginalne spory, wiedząc, że ewentualny konflikt grozi totalną zagładą. Podobne sposoby działania mogliby wdrażać w kontaktach z innymi cywilizacjami, choć oczywiście moralność takich istot może też być zupełnie inna od naszej. Kluczowym aspektem jest jednak czynnik technologiczny. Tak niezwykle rozwinięta cywilizacja byłaby w stanie zaspokoić wszystkie swoje potrzeby za pomocą nanotechnologii i innych cudów techniki, które nasi ziemscy naukowcy i futurolodzy dopiero rozważają. Członkowie takiej cywilizacji nie potrzebowaliby lecieć na inną planetę, aby zabrać z niej słodką wodę, uran czy też srebro, ponieważ byliby całkowicie samowystarczalni. Takie odległe misje miałyby zapewne charakter ekspedycji naukowych podejmowanych przez ciekawość oraz chęć eksploracji kosmosu. Co by się jednak stało, gdyby przybyli na Ziemię i natknęli się na ludzi? Czy wysoki poziom rozwoju moralnego nie zostałby nagle wystawiony na próbę i tacy kosmici nie chcieliby pobawić się naszym kosztem? Oczywiście to tylko spekulacja, ale wydaje się, że ewentualna zabawa nie oznaczałaby anihilacji naszego gatunku. Być może w kosmosie istnieją pewne reguły postępowania z mało zaawansowanymi cywilizacjami, wobec których stosuje się politykę nieingerencji i pozwala im się na samodzielny rozwój, a przynajmniej się im nie przeszkadza. Trudno też uwierzyć, aby taka cywilizacja widziała w nas zagrożenie, które należałoby zlikwidować. Przy takiej różnicy technologicznej unieszkodliwienie agresywnych ziemian nie stanowiłoby dla nich żadnego problemu. Prawdopodobnie jednak w ogóle nie myśleliby o nas w takich kategoriach, tak jak my nie myślimy na przykład o zagrożeniu gatunku ludzkiego ze strony zwierząt. Istnieje jednak pewien potencjalny motyw, który mógłby sprawić, że kosmici byliby wobec nas wrodzy. Chodzi o sytuację, w której planeta kosmitów stałaby się niemożliwa do zamieszkania, przez co musieliby poszukać sobie nowej, po czym terraformować ją do swoich potrzeb. W takim przypadku zapewne odłożyliby na bok swoje przykazania moralne i spróbowaliby nas skolonizować. W przypadku Ziemi jednak nic takiego nie miało jak dotąd miejsca. Przy takich rozważaniach warto pamiętać o hipotezie starożytnych astronautów. Według obecnej wiedzy wszechświat ma prawie czternaście miliardów lat, co daje mnóstwo czasu na to, aby w innych częściach naszej galaktyki powstały przed nami zaawansowane cywilizacje, które mogły nas odwiedzić przed tysiącami lat. Wszystkie starożytne kultury opowiadały historie o boskich istotach, które przybywały do nich z nieba w latających domach czy ognistych rydwanach. Jeśli na potrzeby tych rozważań uznamy, że teoria o starożytnych astronautach jest prawdziwa i od tysięcy lat jesteśmy odwiedzani przez kosmitów, to te istoty muszą mieć wobec nas pokojowe zamiary. Mimo tylu lat wciąż żyjemy i rozwijamy się spokojnie, nie będąc niepokojeni groźbą zagłady. Gdyby chcieli wyrządzić nam krzywdę, to unicestwienie naszego gatunku zajęłoby im kilka minut. Analizując dawne opowieści kultur z całego świata, zauważymy, że opisywano tam poczciwych bogów zstępujących z nieba i dbających o ludzi. Dobrze ilustrują to przypadki takich boskich istot jak Wirakocza, Oannes, Bepkororoti, Kukulkan, Ahura Mazda i wielu, wielu innych. Ci boscy nauczyciele przynosili ludziom przykazania moralne, a niejednokrotnie także im pomagali, na przykład ostrzegając przed groźnymi kataklizmami.
Spoglądając na wszystkie podania dawnych kultur, widać wyraźnie, że działalność kosmitów na Ziemi miała charakter pokojowy. Być może wciąż oczekują, aż osiągniemy odpowiedni poziom rozwoju, aby móc nawiązać z nami pokojowy, oficjalny kontakt. Taką sytuację można porównać do relacji rodzic-dziecko, gdzie rodzice dopatrują potomstwa i cierpliwie czekają, aż osiągnie wiek rozumu. Natomiast jeśli kosmici nigdy nas nie odwiedzali i dopiero niebawem mieliby do nas przybyć, to większość przesłanek wskazuje na to, że nie chcieliby wyrządzić nam krzywdy. Bardzo prawdopodobne, że nawet by nam współczuli, patrząc na to, w jakich warunkach politycznych, społecznych i ekonomicznych musimy egzystować. Reasumując, wydaje się, że kosmici powinni być wobec nas nastawieni pokojowo, choć oczywiście nie można z pełnym przekonaniem wykluczyć odwrotnego nastawienia. W następnych odcinkach zastanowimy się nad tym, za pomocą jakiej technologii kosmici mogliby do nas przybyć i jakie poszlaki wskazują na to, że monitorują nasz rozwój od tysięcy lat. Zachęcam do subskrybowania kanału. Polecam także stronę Kosmicznych Opowieści, a dla tych, którzy interesują się ściśle eksploracją kosmosu oraz astronomią, polecam stronę Świat poza Ziemią poświęconą tym zagadnieniom. Linki znajdują się w opisie.